These nuts.
Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Afro i witam was w kolejnym odcinku. Lecimy sobie do kolejnej gry. Mamy już 3-1, jak wspomniałem, przy 3 minach wychodzimy na 0, ale my mamy większe ambicje. Poza tym to nie możemy wyjść na 0, bo dostaliśmy za darmo tą arenę. Mamy się zabawić na koszt firmy, jak to powiedział Karczmarz. A więc lecimy dalej. I zastanawiam, jak się wam podoba ta seria od 0 do MKR, bo to nagrywam w kawałku. Ale przeczytam sobie wasze opinie, czy może ktoś więcej będzie to oglądał, czy też tylko Q&A będziecie chcieli. No Alexstrasza niestety ani razu nie odegrała. Kurza Otron bardzo fajnie nie ginie od gluta, nie ginie od backstaba. Dobry start. No druga, trzecia, bardzo ładnie. Powinien sobie pójść takie krzesło jak gamingowcy, bo na się nie da wtedy. No tutaj. W sumie może to powinienem grać. Tego zostały tokeny, a tutaj zgrywa właśnie Hero Powery. Nic nie zostaje. Backstab, o dobra, to też. To jak mam energię, się nie zrobiłem. Choć to by chyba było jednak lepsze, myślę. Tak czy tak. No mały misplay to był, widzę, nie jednego tańcza. Ale tak to bardziej mi się na Fan of Night na stagu grał, on mi zagrał i zabił 5 tokenów tym okienka w ogóle. No i dlatego się bierze bufy na arenach, panowie. Proszę państwa, pieczęć mistrzów Carry the Game. Czego jebnie? Czy zaatakowałem w twarz? Nie, tego nie zabiję. Przepraszam za słownictwo. Nie atakujemy, nie mamy przeciwnika. W następnej turze zaatakujemy, ale tutaj jeszcze mamy to trzymać. Bo jak on by teraz chciał zagrać Yeti, to ja mam Guru Ability idealnie, żeby to zabić. Backstab? Nie zabił, kurwa. Kozackie play tutaj robi. Gramy sobie Gina i się nie opierdzielamy. Tutaj zaatakuję, bo tego przeciwera prędzej czy szybciej dobiorę.
A teraz już to jeden damage'a może nie mieć takiej różnicy. To nie było jakieś było dobre, na przykład Blessing of Kings, żeby to zagrać, to też gotowe. No, on teraz może forsować Hero Power, to było fajne, żeby sobie to tradować. To tylko coś za 3 by zagra. I następny w sumie mamy... No, albo czeka, że oręże, to. Dobra, draw. Jeżeli twoja matka była murlokiem, ten pocisk niszczy wszystko. Co powiedziałem murlokiem? Murlokiem. Powinienem być murlokiem. Mówię jakieś murlokiem, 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 mam wadę wymowy. Nie mam wady wymowy, murlokiem. Twoja matka była murlokiem. Takie ćwiczenia lingwistyczne będziemy robić. Twoja matka była Twoja matka była murlokiem. Murlokiem. O, ja tu widzę dobry place. Ja tu widzę bardzo dobry place. Ej, ostatni durability, walimy. Durability, a nie do, jak Kuba czyni. Durability. Ostatnie durability. Wódz mroźnych wilków. Okrzyk bojowy. Otrzymuję +1/+1 za każdego pozostałego przyjaznego stronnika na polu bitwy. Muszę ćwiczyć tej lingwistyce, wiecie. Dobra. Hammer of Wrath to jest nice top deck, tak. Jest to nice top deck. Nice top deck. W następnej turze wchodzi Alexstrasza. Okrzyk bojowy. Ustaw pozostałe zdrowie bohatera na 15. Dobra. Już starczy tych ćwiczeń lingwistycznych. Już rozgrzałem swój język, więc możemy wracać do komentowania poczynań naszych. Aż tu widzę inny dobry place. Mianowicie tak, tak, tak i tak. I czy mi many styknie? 3 nie styknie. No to walić, ale to zawsze na propsie. W następnej będziemy mieć więcej many, będziemy mieć zagrać tak, tak, tak. Sap. To mi to sapuje. A Backstab! No dwie karty wzięła na siebie, bardzo fajnie.
O, Hungry Dragon, bardzo miło. I pamiętasz, że mi stopowałem złego do filmu? Pamiętam, widać. Janusz, Janusz. Pamiętam. Bardzo dobra karta na arenę, tylko właśnie tego tak nie wygląda. Czy ja chcę tak zrobić? Czy ja chcę go może raszować? A, raszować! Co ja się dopierdzielam, mam jeszcze rakietarkę w deku, tyle buffów, że ja go mogę zabić w 5 sekund. Dobrze. Widzicie, jak te ćwiczenia lingwistyczne pomagają? Teraz już to poprawia. Się jakaś wada wymowy robiła, kurde. Ale już widzicie, profilaktyka zawsze dobra, więc to już wyleczyłem. Jak byłem w zerówce, chodziłem do logopedy. A tutaj wszyscy chodzili do logopedy, nie wiem dlaczego. Taka była moda na logopedowanie. No, taka historia logopedy.
Sprawiedliwość.
Dobra, walcz w twarz, mam Gurgena 3 na 3. No w sumie może ja bym to stradował. Tak, to jest taki trade, to zrobię. To mój taki combo, olej, olej, niestety. Teraz nie wiem, czy to było takie dobre, bo on robi tak. On mi czymś zabija, Assassinate'em jakimś. Zagrywa gluta i zostaje z dziadkiem 3. No właśnie. Dobra, dobra kolejność.
Załatwię go na cacy.
No w sumie dobra. No i tak przegrał. A nie, został na jedno. Dobre zagranie.
Dobre zagranie.
Top deck Izrael. Patrzcie, jaki dobry drewno. To daj mi, ja mam questa, dzięki, nie poddał się. Tak mógłbym 6 damage do tej quest. Kurczę, już trzeci odcinek, a ja dalej nie przegrałem areny, patrzcie. To się nie przegrałem, to się skończyłem. Patrz, nie da się wbić w levelu, to takim zawsze, kilka na uwaga czekam. Coś zostało zrobione numer 240 golda. Lecimy do kolejnej gry oczywiście. Czy to w tej grze 4-minutowa gra? Była w tym odcinku, nie chyba w poprzednim. Było 5, tak? Jedna w tym i 3, jedna w tym pierwszym, 3 w tym drugim, tak. 3 w tym drugim, a teraz dwa też jedno było. W drugim jedno wygrałem 4 minuty, drugą przegrałem, a trzecią wygrałem. Tak to było.
Kontra Uther!
Uuu, mirror matchup na arenie.
Będę walczyć z honorem. Będę dowodzić światłością.
Jest nasze słynne combo, ale niestety się muszę nie odwrócić. W celu poszukiwania kreatur za 1, 2 bądź 3 many. Alekstraza, kurde, to była czwarta gra, kiedy ja mam Alexstrasę na ręku startową.
Gra mówi, jak tak wyrzucasz to kombo, to ci damy Alex Strike. Jeśli teraz ja dobiorę sobie swoją po prostu. Co chcę zagrać? On będzie zagrał 3 na 2. To mam fajny play. Że zagram sobie Hero Power i tego zlutuję, tak będę. No jak on zagrał jakiś tylko taki power. Dobra, to my gramy swoją wielką ropuchę. Oczywiście najpierw zabijamy, żeby... To miała być seria poradnikowa. <laughs> A se gram areny. Se gram areny i robię ćwiczenia lingwistyczne, zamiast robić porady. A więc najpierw stradowałem, przepraszam was bardzo, że ja tak zrobiłem. Ja tak niepoważnie podszedłem do tej serii. Zagrałem na luzie areny. A więc stradowałem, żeby ta ropucha nie uderzyła mi w tą ropuchę, ponieważ wtedy on by łatwo zginął, na przykład od jednego obrażenia z werwolfu. Teraz jak widzicie, ta ropucha nie miała szansy zabić tego, ponieważ ta karta została pierwsza zagrana na stół, a więc pierwsza, znaczy moja ropucha, więc pierwsza aktywuje się agonia ropuchy, potem dopiero agonia tego. Teraz zagram sobie tego Pigdensa, myślę.
Nie mogę tego zrobić.
Drugą opcją byłoby to, ale tak to w następnej mam 6 many i mogę zagrać, to stradować z czymś jego za 5. No to ma ukrycie, on tego zrobię, tak tego zrobię. Przepraszam, to ja być poradnik. Ale na razie wiecie, tak pierwsze odcinki na luzie, pierwsze areny gram. Więc to takie na luzie trochę, potem będziemy, jak przejdziemy do Constructed, to oczywiście już się skupiamy.
Zajumam to sobie, dobra?
Teraz na przykład moment fajne. O nie! Zabiję takim mocnym. I dzisiaj dobry draw. Potem zagram i wytwarzamy presję na stole, jesteśmy w miarę dobrej sytuacji, ponieważ mamy kreaturę 5 na 3, 1 na 2. Tutaj jakieś opcje na następne tury, jakieś rekruty, jakieś strażniczki, oczywiście jakieś wojenne golemy też mogą być, ale my na wojenne golemy mamy strażniczki Uldaman.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Nie chcę tego.
Na koń!
Teraz oczywiście paladyn ma konsekrację. Więc jeżeli gramy z paladynem, paladyni bardzo, bardzo często pikują konsekrację bądź Silver Championa. Jeżeli na przykład w czwartej turze macie do wyboru zagrać tego 5 na 4 prowokację albo 4 na 5 Yeti, to grajcie Yeti, bo możecie wiedzieć, że on zagra
O, witaj.
Czekam na rozkazy.
True Silverek bym go zabił, tak?
Czekam na rozkaz.
Żeby dobrze grać arenę. Bo jak mówiłem, żeby dobrze zarabiać golda, trzeba się dobrze nauczyć grać arenę. Więc daję wam takie małe, małe tipy, mogą się wam przydać. Albo jeżeli w czwartej turze macie do wyboru zagrać dwie kreatury 3 na 2, bądź jedną kreaturę 5 na, bądź jedną kreaturę 4 na 5, to lepiej zagrać kreaturę 4 na 5, bo ona nie ginie
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Ta Widomanka taka nie, taka se, bo ma boską tarczę dalej. U, jakiś gruby play tu widzę, co on zrobił.
Przestrzegaj zasad.
No tak jest. O, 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 o. O, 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 o. Chyba że Alex robi. Nie, gramy Gina. Niestety gramy Alexstrazy i mamy Lethal, proszę Państwa. Chyba. Mamy 7, 11, 15 równe obrażenie. Oczywiście on nam coś pewnie posprząta, ale może na przykład teraz mu nic nie daje. Glut też mu nic nie daje, no i widzicie, on się nie spodziewa, że on ma Alexstrazę. Bo Alexstrazy rzadko mają na arenie, teraz to policzyć jeszcze. 6, 8, 15. Powiem mu wybacz. Patrzcie, jaki Batmaniar wybacz. Przykro mi, no przykro mi, no. Alexstrazy miałem.
Opuśćcie to miejsce!
No widzicie, Alexstraza jednak jest całkiem dobra karta na arenie. Drugą grę już nie wygrała. Lepsza była niż ten Eryk jakiś tam myślał. No i znowu dostanę patrzcie. A nie, to już jakiś dobra. I pokora. No pokora jest raczej nie wytrzyma. Mówię, mam. Dobrze, wygrałem. No i lecimy sobie jeszcze z jedną gierką na tej arenie. Dam wam jeszcze jakieś tipy. Bo te dwie pierwsze się nie skupiałem, bo musiałem zrobić ćwiczenia lingwistyczne, wiecie. Muszę sobie rozgrzać język trochę. Ale teraz już można się bardziej skupić na dawaniu wam tipów. Dobrze, że sobie o tym przypomniałem. Przepraszam was, jeżeli byłem niemiły, ale teraz już będą już porady w tej serii. Będą, ja się naprawię. Obiecuję. Dobra. Godny przeciwnik.
Uther kontra!
Uther, a więc Uther na early możemy się spodziewać werbuchu, bądź ekranowych minibotów, bądź buffów typu pieczęć mistrzów. Ale to już zdążyliście o mnie zauważyć. Druga to trzecia to nie brzmi źle. Bądź True Silver Championów, bądź innych podobnych rzeczy.
Dobrze cię widzieć.
O, witaj, witaj.
O, no to werbunek z drugiej pójdzie raczej. To jest jakieś agro. Na arenie raczej nie staramy się składać agresywnych deków. Podstawą ta arena jest taka, żeby jak największy volume z kart wycisnąć, tworzyć presję na stole i w końcu obrażenia na arenie nie są takie ważne. I w końcu zabić. No jak już mamy taki duży stół, to w przeciągu dwóch tur możemy to zabić.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
O kurde. No jakiś gruby deck widzę. Ale my się nie przejmujemy. Jak on nam teraz zagra werbunek, to kurde jak agro paladyn. No to my nie mamy na to wpływu, jak on ma teraz werbunek jeszcze, ale miejmy nadzieję, że on nie ma werbunku, bo wtedy będzie bardzo słabo. Najprawdopodobniej wszystkie tokeny nam zginą. Bo jednego z młotka zabije, drugiego nowolnikiem, no i jednego tylko musi trafić. Uff, na szczęście nie ma. Sprawdzimy szlachetne poświęcenie. To nie jest szlachetne poświęcenie. Może to by była to pomsta. Jest, to jest pomsta. No i tym razem ona nas tak nie złożyła. Bo pieczęć mistrzów robi robotę. No jedno posprzątamy stół, mamy dwie kreatury. Następnie wchodzi ten z prowokacji, możemy.
Dobre zagranie.
Dzięki, konsekracja.
Dziękuję.
W czwartej turze będę się spodziewał konsekracji. To karta, którą często paladyni pikują i jest bardzo dobra do pikowania. Nagrałem taki poradnik do aren, nie był zbyt dobry, no ale mówię, no, to jest konsekracji. Takie obvious piki to jest konsekracja, z którą stał many i zaprzątać. Ha, ha, ha. Teraz pytanie, czy ja chcę tak zrobić? To jest. Zagram sobie chyba tego. Posprzątam ten cały stół, ponieważ paladyn ma bufy. Jeżeli mamy możliwość posprzątania mu całego stołu, to dobrze jest mu to posprzątać. Ponieważ wtedy nie narażamy się na to, że mogę na przykład Dark Lulu, pieczęć światłości. Kurde, deck to mu ładnie się, no nie powiem. Ale my teraz możemy tego spompować do 5 na 10. Nie, 8 na 8 na 10, dobra, się pomyliłem. Całkiem spokojnie. Mogłem to oczywiście rzucić na tego i ten na tą umiejkę zawsze plus 1 plus 1 dodatkowo. Lepiej buffy rozkładać po różnych kreaturach, żebym miał jeden removal, ale i tak jednej tylko dałem buff, jakbym miał drugiego buffa, to już raczej bym nie robił takich crazy'owskich playsów jak w pierwszej grze.
<laughs> To jest fajny draw. Tak, to jest fajny draw. Zrobimy tak, zrobimy 6 many za 4, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Jak to mawia stare polskie przysłowie. To nie jest najgorsze, wiecie, zawsze to jakbyś remisał, kiepsko można ale
On
on nie ma kart. Ja myślę, że możemy iść agro. O kurde, źle manę policzyłem. Bo teraz nie możemy iść agro oczywiście, ja chciałem tego taunta zagrać, kurde. Teraz muszę tak zrobić, no ale jak dobrze pójdzie, to on nam tego nie sproguje. Jak nie dobierze jednego damage'a, to w następnej gram to i to. Mogę tym walić go w twarz.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
No kurde. No dobra.
Czekam na rozkazy.
To nie było dobre zagranie. Naprawdę. Ale ja mu i tak na sztukę sprzątam. Nie będę miał 8 na 2 wprawdzie. Przepraszam, ja nic nie powiedziałem. To ja miałem z matematyki. Myślałem, że jeszcze sobie podobram. Ale oczywiście nie umiem liczyć. Jeszcze to było słabe, że on mi zabił save. Ja mam 7 na 7, myślę, że nie powiem, nie będę miał 8 na 2, ale będę miał 8 na 8. Jednak 7 na 7, bo mi brakło many. Jestem głupi, myślałem, że mam 9 many.
Czekam na rozkazy.
Nie widzę Zefirów. Gramy defensyw. Co to może być? Comparative Spirit bądź Repedence. Sprawdziłem sobie, patrzcie. No to był Repedence, to rzuciłem teraz. No widzicie i Repedence. Myślę. Co by się na konsekrację nie nastawiać? Tak. Dobra. Chciałem powiedzieć, co by się na konsekrację nie nastawiać, rzucić strażniczka i to, ale zagrałem tego Gina Jolo. Potem dobra, teraz Blessa na przykład to mam 1, to mam 10, 14, 17, 18, 26 i z tą ultimatą równe 28 obrażeń. Widzicie, jak można OTK wyciągnąć.
Pozwól mi się zastanowić.
Mają taki niepozorny strój.
Czekam na rozkazy.
Oczywiście muszę dobrać te Bless kotki. To nie mam. No nie mam. Gramy czołg. Oczywiście tego sobie rozwijemy. Żeby się na konsekrację nie narażać.
I to już jest ugrana, będę musiał dobrać kartę, która się nazywa Przetrwają najsilniejsi, że zabili wszystkich stronników ze stolu z największą ilością ataku. Albo Equality Konsekracja. No nie, tylko Equality. I proszę Państwa, cóż, ta arena dobrze idzie. Mam nadzieję, że tym razem udzieliłem Wam jakiś porad, choćby do grania przeciwko Paladynowi, że wbiję set 10 level na jednej arenie. To ma 6-1. No i cóż, ja kończę ten odcinek, ale zapraszam Was do kolejnego. Na razie, cześć, cześć, pa pa.